Siemano mordeczki, witam w kolejnym filmiku. Podróżujemy oczywiście bmw 750il, jak na prezesa przystało. Pozdrawiam was moje paznokcie. No i tak, chcieliście wiedzieć, co tutaj jest zepsute. Także przede wszystkim to mamy zawias do zrobienia z przodu. Amorki te gazowe, tak? Czy jak to tam, no jakieś tam pneumatyczne, drogie, drogie.
Nie wiem, jakie one są. Ale są drogie. Całą wypłatę trzeba wydać.
Tak, całą wypłatę musicie wydać na te amorki z przodu.
A na najniższą krajową pracujemy, więc...
Oprócz tego mamy tutaj drobny mankament w postaci tego słupka, tutaj co nam się lata, także to jest do podklejenia. Z wizualnych mankamentów to chyba tyle. No ten zagłówek, tak jak widzieliście, jest do zrobienia. Bak, oczywiście jak w każdej 750 bak jest rozszczelniony, też trzeba wymienić bak, to jakieś tam 1000-1500 zł, czyli kolejna najniższa krajowa. No i co jeszcze mamy? O czymś jeszcze chyba zapomniałem.
Co, trzeba listwy wymienić ozdobne na zewnątrz.
A, listwy ozdobne trzeba wymienić. Rdzy nie ma od spodu i jak będziemy gdzieś na kanale, to wam pokażę, że rdzy nie ma. Natomiast teraz nie mamy tutaj dostępnego kanału, a też nie chce mi się jej podnosić. No i to by było na tyle. Także bak, zawias, no i to wszystko. I można latać. Zresztą, no, tak jak widać, latamy cały czas i nic się nie psuje, o dziwo. Skrzynia nadal działa, chciałbym zakomunikować. Także pozdrawiam was mordeczki z bmw 750il za 10 tysięcy. W następnym odcinku wam pokażemy, jak zarobić na tym aucie 7,5 tysiąca złotych. Dobrze usłyszeliście, 7,5 tysiąca złotych. Także subskrybujcie koniecznie, bo bez tego nie będziecie mieli szansy obejrzeć tego filmiku, zanim inni go obejrzą i już zdążą zarobić te 7,5 koła. Natomiast niemiły wypadek nam się przydarzył. Babeczka nam na rondzie wyjechała. Rondo jechaliśmy normalnie, tym razem akurat, nie bokiem. Babeczka wyjechała, uderzyła nam w błotnik, także zaraz wam pokażemy, jakie są szkody. No i tak się składa, że oprócz tego 7,5 koła, które już zarobiliśmy na tym aucie, udało się zarobić jeszcze 11 tysięcy złotych, bo tyle ubezpieczalnia wypłaciła nam z ubezpieczenia. Także mordeczki, to był strzał w dziesiątkę, można tak powiedzieć. Strzał w błotnik, ale w dziesiątkę. Zaraz wam pokażemy, jak to auto jest uszkodzone. No i kosztorys oczywiście, jeżeli nie zapomnę, to go również dołączę do filmiku. Także trzymajcie się i widzimy się za chwilę na parkingu.
E38. Piękny spocik bezpieczny, przeznaczony do latania bokiem. Proszę, tak się na letnich lata. Na zimówkach na pewno by była lepsza kontrola, no ale cóż. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Proszę, jak idzie bokiem. Na śniegu to i golfem poleci. Proszę, jakiś to. O, ten wariat, wariat. Wariat. I w parach zaraz będziemy latać. Lusterko do lusterka. Łoj, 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 łoj. Ależ ten dźwięk, ten dźwięk. U, poszły krzaki, poszły krzaki. Kisnął krzaki. Oj, zaraz, żeby latarni nie kisnął. No, skilla trzeba mieć. Jest skill. No, jest skill, dłuższy to się lepiej prowadzi, proszę bardzo. Każdy bokiem może, trochę lepiej, trochę gorzej. Luks. O, skrzynia siadła? Skrzynia siadła? No więc mordeczki, jesteśmy już na parkingu. Tutaj jest miejsce latania powszechnego. Także <laughs> zobaczcie, jak tutaj wygląda ten błotnik. Niestety tak się zdarzyło, że babeczka tutaj centralnie...
Ale to naprawimy.
Tak, to tutaj naprawimy ten kierunkowskaz w tym pięknym BMW.
On działa.
On jest sprawny. No i tutaj mamy błotnik do wymiany. No i zderzak też mamy do wymiany, bo cały jest połamany, raczej nie będziemy go tu łatać. Listwa zewnętrzna do wymiany, ta chromowana chyba jest jeszcze w dobrym stanie, chociaż tutaj też jest pęknięcie, ale kto by na to patrzył. Druciarze, słuchajcie, tutaj trzeba wszystko powymieniać.
Kupić trytytki.
Nadkole troszkę odgiąć i będzie cacy. Także taka szkoda jest wyceniana w ubezpieczalni po drobnych przepychankach na 11 tysięcy. Pierwsza wycena była na 5,5 tysiąca. Finalnie udało nam się dzięki odzyskiwaniu ubezpieczeń, przepraszam, odszkodowań z firmy ubezpieczeniowej takiej Udało nam się osiągnąć 11 tysięcy. Także polecam firmę. Zamieszczę link w opisie. Ja osobiście też przy moich szkodach używałem takiej firmy, nazywa się strona, także tam możecie uzyskać dopłatę do odszkodowania. No i tak to wygląda, słuchajcie, trzeba jeździć dobrze, że maska nie dostała, lampa też jest cała. Także polatamy teraz troszkę bokiem, poupalamy tego gruza i cóż, szukamy maski, błotnika, jakby ktoś, przepraszam, nie maski, tylko zderzaka i błotnika, jakby ktoś miał na sprzedaż, to proszę się odzywać w wiadomości albo mailowo. Trzymajcie się, koniecznie subskrybujcie i popatrzcie, jak ten gruzik pięknie lata bokiem, podobnie jak te E90 i E46 w oddali. Trzymajcie się, elko!